Halo, próba mikrofonu. Siema widzowie na następnym live'ie. Dzisiaj dołączamy na miasto i będziemy rozbudowywać je. Czekam, aż mi wczyta i pokażę wam miasto. Dobra, wczytamy na świat już i jestem chyba was oprowadzę po mieście całym. To tak, zaczynajmy od tej głównej wyspy. Na początku to miała być taka w sumie wyspa startowa, ale później się zaczęła rozbudowywać. Więc zacznijmy od pierwszej rzeczy, od tego klocka tutaj. To był mój pierwszy dom zbudowany z kolegą, jak graliśmy sobie. Sobie zbudowaliśmy tu taki domek. No, co się stało, nieważne. No i sobie zbudowaliśmy tu taki dom. Tu mój kolega spał na górze, a ja spałem tutaj. Ale tu nie jest teraz zejście, ale to za chwilę wam powiem. No i pobraliśmy sobie moda na kapibary. No i co, no te kapibary miały tutaj swoje miejsce, tu miały podwórko, ale później postanowiłem, że przełożę je do bezpieczniejszego miejsca i sam wybudowałem tutaj bunkier.
No i wybudowałem bunkier i to są kapibary. Jest rudy, czarny, kapibuś, Stripper, Kawasaki, co tam było? Kago, Superbara i Kriko. No, czyli z Los Pingüinos Melowania Nascar. No i tu jest magazynownia. A tu jest nasza mini farma. No i tu jest pokój mojego kolegi. A to jest mój pokój. I mamy dwa psy i zbroję. No i tu mam zejście do tej farmy. A tu obok jest pokój mojego kolegi. Też ma psa, ma takie biurko, bo on ogólnie jest mistrzem budowania ładnych domków. No nieważne. Tu wchodzimy do strefy gastro i tu mamy kebab u Mietka. Mietek ma tu kebaby i różne takie rzeczy. Tu jest ciasto, bo z kolegą mieliśmy sobie zjeść z okazji zbudowania miasta, no ale nie zjedliśmy. No i tu jest na dole zejście do portalu. Nie pytajcie, ja tak wykopałem, że było. No i co? No zejście tu do portalu sobie można sobie zawsze zejść. Jak się pójdzie tu, się wykopie, to tu jest ukryty jeszcze pokój z zbrojami. No i nic. No i teraz tą ścieżką idziemy, tu jest wykopana ścieżka, jest mechanizm zamykania drzwi. I co tu się stało? A, tu jest dobra, nieważne. I tu się w górę jedzie. I wychodzimy przy moim nowym domu. No i dom sam zbudowałem. Możecie później dać ocenkę domu. No i z tego domu też tak samo można sobie pójść do tego bunkru. Później jeszcze koło domku sobie zbudowaliśmy akwarium, żabkę, kościół. Tam nie pytajcie co jest, tam jest mob grinder. I tu jest no, Intercity PKP. I no, tu jest policja, tu jest strzelnica, tu jest McDonald's. No i jest tor do wyścigów i tych. Tor do wyścigów i driftów. Można sobie podriftować zawsze. I coś siada, sobie driftujesz i masz wywalone, chłopie. Dobra, teraz przechodźmy do drugiej części wyspy, czyli na wyspę apartamentu. Tu jest płot, znaczy płot, mur. No to jeszcze nieważne. No i tu jest jakby apartament. No i idę wam pokazać właśnie teraz od środka ten apartament. No kurde. No i tu jest taka recepcja, bo tu się można albo sobie kupić, albo sobie wynająć. Się w holu stoi wielki Among Us, do którego sobie można zawsze wejść. Nic tu ciekawego nie ma.
No i jak się O Jezus, poczekajcie, bo ominąłem jedno piętro. No i tu jest biblioteka zbudowana na wzór takiego jakby labiryntu. No nie wiem, jak labirynt. I tu w tym rogu są spadki. Tymi spadkami się spada na sam dół, bo innej drogi na powrót nie ma. No i idziemy na górę, to mamy tutaj chill room. Jest telewizor, który nie działa. Jest mini golf. Mini golf działa tak, że się rzuca przedmiot, on się ślizga i się wrzuca tam. Jak wpadnie do dziury, to wygrałeś. No i na samej górze, nie, jeszcze tutaj. O, przeleciałem znowu. Nie, przeleciałem? Nie, tak, przeleciałem. Tu jest magazynownia ma być zbudowana, ale jeszcze nie wiem. Więc taki jest pusty budynek dopiero. No i tu miał być też magazyn, ale jeszcze nie jest niezbudowany. Jeszcze tu na górze jest już jeden magazyn zbudowany. I tutaj są apartamenty. Są tylko dwa. Nie pytajcie, to jest ten z modpacków, gdzie są kapibary, jest ten dinozaur. No i tu jest pokój jeden do wynajęcia, taki sobie. Jest Mr. Lokator. Nieważne. No i w sumie, czy jest coś jeszcze? A, na górze jest jeszcze przejście. Ale tylko to czas, o tak. Tu jest tak jakby taki party dach. Tutaj jest normalnie stoi DJ. Jest jakaś muzyka. Tu tego kowadła nie było. Tu jest jacuzzi. No i tu jest takie miejsce, gdzie sobie można zeskoczyć. Sobie pofrunąć gdzieś. Nie. No i co, na dzisiaj będę chyba brał się za rozbudowanie i zbudowanie czegoś w tym cave'ie. Więc no. Ja was nie zanudzę i zaczynam budować. Jeżeli chcecie, żebym jakąś inną grę, na przykład The Forest nagrał czy coś, to piszcie w komentarzach. To może zrobimy. Tu będą chyba takie też jakby mini lokale do spania.
Tutaj sobie niszczymy, tu, tu. W ogóle to jest mój pierwszy live na tym, na konsoli. Konsola oczywiście PS4, bo innej nie mogło być. Oczywiście będą się pojawiać live z komputera też, ale na razie komputer jest powiedzmy taki chwilowy i niedostępie, bo Mailo wyjechał, gdzieś pojechał i go nie ma. Nie ma jak nagrywać. A ja komputera niestety nie mam, bo muszę uzbierać. Więc na razie Mailo nagrywa live'y. Oczywiście u Maila też będę się pojawiał na odcinku. Znaczy, no, w sumie Mailo jakby jestem głównym producentem wszystkich u niego filmów. Więc no. No i oczywiście później, jak ten świat już będzie tak w miarę dobrze rozbudowany, będzie świat dla widzów, nie? Że wszyscy widzowie będą mieli na przykład sobie RP tu mogli ukrywać. Nie wiem. I tylko co, które na przykład długo nas obserwują, mnie i Maila, będą mogły dostać na przykład moderatora. I sobie na przykład też pobanować ludzi albo coś popisać na czasie. Później jeszcze będą włączone live'y, znaczy kurde live'y, donaty, ale są jeszcze na razie nie włączone, bo na razie tak z Mailem zadecydowaliśmy, że jeszcze nie będziemy włączać donate'ów. Musimy jeszcze trochę, aż się kanał trochę rozbuduje, więc no. No i udostępniajcie swoim znajomym, rodzinie filmy, znaczy filmy, kurde, kanał. Bo z Mailem tak świeżo chcieliśmy zacząć dopiero przygodę z YouTube'em. Bo nie oszukujmy się, że każdy miał marzenie, żeby być YouTuberem. No i my z Mailem później, jak już osiągniemy tam z 1000 subskrypcji, może z 2000, zrobimy Q&A, czy Q&A. Zrobimy face reveal, a może na 100 subów zrobimy Q&A. O, nie głupi pomysł akurat. Piszcie widzowie, czy chcielibyście taki plan. Moim logiem polskiego placka jest Pou. Nie pytajcie, Pou uważam za ziemniaka, a nie za kosmitę, albo za kamień, jak to niektórzy kiedyś mówili. No i o, są creepy dźwięki w tej kopalni. Bo ja mało gram na słuchawkach w Minecrafta i jakoś tak się nie wczytuję. A jak gram Minecrafta na słuchawkach, to albo mam jakąś muzykę włączoną, albo coś takiego.
No i jeszcze oprócz tych kapibar mamy jeszcze modpaka na różne TNT-ki, na kopii świata z moim kolegą, którym budowaliśmy miasto, nie z Mailem. Wysadzaliśmy ultra TNT i się okazało, że nasz bunkier, który zbudowaliśmy, jest tak wytrzymały, że wszystkie kapibary przeżyły. No kliknęliśmy, żeby ten, jak wybuchło, to wszystko w naszym domu umarło, co było jakieś papugi itp. A kapibary przeżyły, więc to znaczy, że baza jest bezpieczna. Chyba. Ale jak nie, to nie wiem. Abym miał bekę, jakby była nie ten. Ale jak byliśmy tam później z moim kolegą, no Whipkiem, którego pozdrawiam, to akurat ten nie widzieliśmy. Byliśmy tam, poszliśmy do tego jakby wysadzenia, ale tam niczego nie było sobie, nie? No jak chcecie, to później mogę zrobić sobie jeszcze live'a z Hitmana. Nie? No i we wrześniu będzie ograniczone, trochę kanał będzie ograniczony, bo no jest szkoła i no trzeba będzie szkołą się zająć, a nie live'y robić. Z wielkim szacunkiem, jak będziemy mieli widzowie czas, to będziemy wam robić live'y. Ale no przez szkołę nie będzie to zbytnio możliwe. Ale będę się z Mailem starał za wszelką cenę, żebyście mieli zawsze dobór live'ów. No i pierwszy widz, który napisze, to będzie miał tu zakwaterowanie w tym pokoju. On nawet i w apartamencie z Mr. Lokatorem. My to już pięknie idziemy. Dobra. Ale czy będzie jeszcze trzeba wkopać? Znaczy drzwi wkopać, Boże. Tylko nieważne. Dobra, tu ja muszę tu zrobić tak, tu tak, dobra, dobra. Dobra. O kurde, tu ścianę za chwilę dobuduję. Oczywiście zawsze buduję na 3, bo no na 3, bo można sobie skakać na przykład. Jeśli gdzieś wejdzie zombie, to będziesz mógł sobie sprintować tutaj. Aha, miedź. O nie, źle. No i oczywiście pokoje będą miały ściany. Będzie na przykład jedna ściana na dwa pokoje. Nie. Więc po prostu z jednej i z drugiej strony będzie ściana. Nie będę robił takich no szerokich nie będę robił tych ścian, będą cienkie. No dlatego jak to tak trochę paskudnie wygląda, ale no tanie te mieszkanie. Po prostu będzie takie mieszkanie dla każdego początkującego tutaj tego gracza. No i chcecie mnie dodawać, to ten polski Plax mam na Minecrafcie. Nie, więc jak chcecie, to możecie mnie dodawać do Minecrafta.
Więc no. I wbijajcie na naszego TikToka Mailo2137. Nie pytajcie, to nie ja wymyślałem, tylko jak nick wskazał Mailo. Więc no, wbijajcie na TikToka. I szukamy moderatorów w sumie. Potrzebujemy jakichś moderatorów. No tyle. Potrzebujemy tylko moderatorów. I pierwsze 10 osób, które się... Nie, pierwsze 5 osób, które się zgłosi, dostanie moderatora. Więc ja myślę, że warto brać udział w konkursie. Gdzie konkursie, Boże. To nie będzie konkurs, ale ogólnie warto sobie wziąć udział. Napisać na przykład teraz w komentarzach, na live sobie na czacie napisać, że ja chcę mieć moderatora. Dostaniesz tego moda. Dobra, tu. O Boże, to tu, dobra. Tu będzie łóżko. Dwa łóżka. I tutaj coś źle powiedziałem po polsku, to sorry, ale ja tak średnio umiem mówić. Jestem Polakiem, jakby z urodzenia jestem Polakiem, ale ja mój Polak jest takim... Aj. Ajajajajaj, ajajajajaj. Możemy za chwilę jeszcze zrobić live'a z Robloxa, tak myślę. Ale to za chwilę. Tak coś czuję, bo na PS-ie jest tak, że jak chcesz włączyć na inną grę, to ci automatycznie live'a zatrzymuje. Będę musiał wstrzymać transmisję i wtedy dać od nowa. Gdzie tu jest doniczka? Gdzie jest doniczka? Ja nie chcę dzbana. Dekorowany garnek. O, nieźle. O, tu jest doniczka, dobra. Donica, Boże, donica, donica. A, kwiatek. Niech będzie mak. Mógł być tulipan, ale nieważne. No, jak macie więcej jakichś propozycji na rozbudowę miasta, to piszcie. Ale i tak już z Mailem zrobiliśmy w miarę duży progres jakby z YouTube'em itp. Bo ogólnie ja mu trochę skłamałem, że ja w YouTube umiem, ale tak naprawdę nie umiem trochę w YouTube'a. Ale na OBS-ie wszystko wiem, jak się na OBS-ie robi. Więc no.
No. Dobrze, że rozumiecie. Czy mi coś tu będzie potrzebne? Tu, dobra. A więc już przy pokój pierwszy. O, kuj. Kuj. Chyba zeszliście na Robloxa, bo trochę nudny jest <laughs> Minecraft. Pokój pierwszy. Wiecie co, przełączam się na Minecrafta. Znaczy, na Minecrafta. Na Robloxa. Więc po krótkiej magii montażu, czyli zatrzymania transmisji, wracam do was. Wstrzymać nie mogę. Dobra, tylko szybko przyłączam się na Robloxa. Mam nadzieję, że mnie teraz rozłączy.